Jeszcze nie zaplanowałeś, gdzie przywitasz Nowy Rok? Władze miasta zapraszają na kanonkę, gdzie o północy będzie można obejrzeć specjalny pokaz fajerwerków.
Po pierwsze to żałujemy bardzo, że zniknęła ta zimowa sceneria, bo pięknie się obchodzi Sylwestra, kiedy jest trochę śniegu, ale trudno, samo życie. W tym roku tradycyjnie zapraszam wszystkich mieszkańców naszego miasta na pokaz fajerwerków, godzina 24, kanonka przy Tczewskim Centrum Sportu i Rekreacji.
Przywitanie Nowego Roku nieodzownie wiąże się z wybuchami fajerwerków. Straż Miejska w Tczewie apeluje do wszystkich, którzy mają zamiar korzystać z petard, o zachowanie szczególnej ostrożności podczas ich używania.
Należy pamiętać, osoby, które kupują środki pirotechniczne, zwracały uwagę na to, aby na opakowaniu były informacje w języku polskim oraz była data ważności. Należy też zwracać uwagę, aby nie były sprzedawane fajerwerki osobom niepełnoletnim, dzieciom bądź też osobom nietrzeźwym. Można używać środki pirotechniczne w Sylwestra i w Nowy Rok. Natomiast jeżeli ktoś używa wcześniej i są interwencje mieszkańców, Straż Miejska może ukarać takie osoby mandatem karnym w kwocie od 100 do 500 zł. Należy pamiętać o tym, aby osoby pełnoletnie nadzorowały pokaz sztucznych ogni i osoby przede wszystkim trzeźwe. Nie należy podchodzić do petardy, która nie wystrzeliła. Trzeba poczekać spokojnie i tą petardę wyrzucić, nie próbować drugi raz jej odpalać, bo może skończyć się nieszczęściem.
Naszym widzom życzymy bezpiecznej i szampańskiej sylwestrowej zabawy, bez względu na to, gdzie mają zamiar witać nowy 2013 rok.